Łowiec łogonem wywijał. Pewnie nie żonaty, pewnie nie żonaty, bo suki omije. Pewnie nie żonaty, pewnie nie żonaty, szczęśliwa bestia. Leciał pies, wesoły pies, ogonem wywijał. Pewnie jest pedałem, pewnie jest pedałem, bo suki omijał. Pewnie jest pedałem, pewnie jest pedałem, bo suki omijał.
Na zamku
Leciał pies przez łowiec, całkiem bez ogona. Pewnie mu odgryzła, pewnie mu odgryzła ukochana żona. Pewnie mu odgryzła, pewnie mu odgryzła ukochana żona.
Na zamku w Cieszynie piweczko się leje. Wychodząc uważaj, wychodząc uważaj na grawitację. Wychodząc uważaj, wychodząc uważaj na grawitację. Biesiady w Przemyślu robią od ćwierć wieka. Nie byda tam jeździą, nie byda tam jeździą, bo to dyskoteka. Nie byda tam jeździą, nie byda tam jeździą, bo to dyskoteka.
Prezydent miasta Przemyśl. Dzielny wojownik od 3-4 lat już naprawdę. Robert Bal. Przewodniczący Rady Miejskiej w Przemyślu. Nasz przyjaciel od, lepiej nie mówić ile już lat.
Przed wojny.
Dokładnie tak. Czy jest ktoś ze starostwa może przemyskiego? Nie widzimy, nie słyszymy, ale podobno o 17 się pojawią. Dobrze. Dokładnie tak. Szczególnie gorąco witam po pierwsze naszych przyjaciół z Czech na czele z Barbarą.
Brawo!
Z Wackiem, Honzikiem, Romanem, Kralupy, Ołomuniec, Praga, tak? Jeszcze kogoś pominąłem? Franciszek jest. Franciszek jest z Pragi, ale mieszka w Ołomuńcu. Ale dobrze, nie będziemy wchodzić w szczegóły. I święta Łucja jest. Dobrze, super. Nie ma Przemka Piotrowskiego z Nowego Sącza, ale wystawa za chwilę otworzymy tam po lewej stronie. Zobaczymy, co się dzieje, dlaczego Szwejk jest produktem turystycznym. To tam będziemy oglądać oczywiście. Oczywiście jest mi niezwykle miło i przyjemnie przywitać Was wszystkich. Cieszyn, na czele z Tomkiem, z Wojtkiem, Gdańsk, Starogard Gdański, Piła, Warszawa, Kraków, po kolei, po kolei. I oczywiście całe Podkarpacie witamy serdecznie.
I Gliwice tam stoją. Gliwice, pozdrawiamy serdecznie. Wujciu i ciocia jesteś. Najliczniejszą ekipę reprezentuje kto?
Kielce.
Oczywiście, zawsze. Nie tak dawno odsłanialiśmy figurę dobrego wojaka Szwejka w Kielcach. Impreza była przednia. Trzydniowa. Ale wytrzymaliśmy, daliśmy radę. Tak? Witamy Warszawę. Andrzej, chodź tutaj do nas. Chodź. Tak jak mówiłem, bo trzeba powiedzieć, kto i dlaczego pozwolił nam tu się spotkać, bo bez sponsorów byłoby to nieważne. Wojtka już pozdrawialiśmy. Zakłady usługowe Południe dały parę groszy. No nie będę mówił ile, bo to bez sensu, prawda?
No pewnie.
Co będę przeliczał na euro?
Tak, nie, na piwo.
Lepiej na procenty, lepiej na procenty.
Starosta Przemyski nas wsparł małą dotacją, ale znaczy tak się nazywa mała dotacja. Jeszcze mniejszą, ale znacznie większą pan prezydent, oczywiście. Nasz przyjaciel Wit Więch, nie ma go jeszcze, ale przyjdzie. Firma Transbet, Józef Martowicz, to są ludzie z wiarą, zakłady usługowe. Żwirownia Wysock w Radymnie. To jest bardzo ważne, bo to ci ludzie są naszymi sympatykami. Firma Grains Plus, Rafał Janowski, właściciel firmy Ritcon, Mariusz Franków, oczywiście, bez niego nigdzie byśmy nie pojechali. Robert Żero, firma EMI. Czy jesteś z firmy EMI? Nie ma. Dobrze. Antyki z Mostu Kamiennego, Przemyski Klaster Turystyczny, Muzeum Narodowe Ziemi Przemyskiej. Dzisiaj jest sobota?
Tak.
Czyli dzisiaj i jutro możemy do Muzeum Dzwonów i Fajek wejść za darmo. Ale musimy mieć takie ładne koszulki, ok? Duże brawa dla muzeum. Co roku nas wspierają. Klub Niedźwiadek. Jutro jest niedziela? Tak. Jutro będziemy w klubie Niedźwiadek i tam będzie ok. Linia 102. Linia 102, z którą w tym roku będziemy. Trzy kropki, a to tajemnica. Dobrze. Manewry objęli patronatem jak zwykle. Telewizja Toya. Witamy serdecznie. Życie Podkarpackie. Kazali nam zapłacić, ale potem odpuścili. Dobrze, damy radę.
Samo życie.
Dobrze. Wczoraj już jedliście grochówkę wczoraj?
Pyszna była, pyszna była.
Bar u Burka, Barbórka, czyli Andrzej dzisiaj będzie was żywił tam nad tym hotelem. Słuchajcie, na użytek własny. Panie przewodniczący, żeby pan to zauważył. Tak jak mamy już w Google'ach drzewo Szwejka, wiecie, jak wpiszecie sobie drzewo Szwejka, to tam w Google'ach już jest ktoś zaznaczył, dał ten punkt, drzewo Szwejka jest, nie? I w związku z powyższym, bez uchwały Rady Miejskiej, bez uchwały.
Jak to się stało?
Całkiem nielegalnie.
Nie, bo to trwa 3 lata, my mieliśmy na to 3 dni, wiesz. <laughs>
Nie, teraz trwa szybciej.
Odsłonimy okolicznościową tablicę. Barbaro, pozwól. Na dół. Okej. Proszę bardzo. Jest XXI wiek, tak. Wszyscy komórki. Skwer imieniem Jarosława Haszka, 1800, wiadomo. Rocznica śmierci, urodzin, wiadomo. Autora przygód Dobrego Wojaka Szwejka. I w Google'ach tam pineskę wsadzimy, że tutaj ten skwerek, prawie całość jest nasza. No, może kawałek nie jest nasz. Znaczy prezydenta oczywiście.
Reszta jest moja.
Wszystko jest prezydenta. Mamy od dzisiaj skwer imieniem Jarosława Haszka. Nie rondo jakieś tam, ale skwer. I tutaj się będą działy rzeczy wielkie, ponieważ ten cały polanka będzie dla turystów zrobiona elegancko. W sensie, że wystarczy tylko otworzyć bramę i oni już są. Dziękuję, panie prezydencie. Dziękujemy bardzo.
Mam rozkaz specjalny, który nie może czekać ani chwili.
Właśnie doszliśmy do tego końca tej karty. Prosimy o zabranie głosów tych, co muszą zabrać głos.
Ja zabieram głos w tej chwili. Ja zabieram, szanowni Państwo, panie prezydencie, ja w imieniu właściwie zarządu, troszkę w własnym imieniu jako przewodnicząca Komisji Stopni Szwejkowskich, Awansów Szwejkowskich, chciałam Państwa powiadomić, że w nocy odbyła się tajna narada, która zaowocowała rozkazem specjalnym numer CK 1 przez Twierdza Przemyśl przez 2023.
Barbara, Barbara, duże brawa dla Barbary.
Mając na uwadze kolejne wydarzenie, kolejny event, jak to się teraz mówi, w ciągu nie jeden, jeden z ostatnich, może nie ostatnich, kolejny, w ciągu 25 lat działalności stowarzyszenia, jest on, że tak powiem, zasługą, może zasługą wszystkim, ale z inicjatywy naszego prezesa Zbigniewa Różyckiego. I z tym też wiąże się rozkaz.
Przez U zwykłe i Z kropką.
Tak jest, rozkaz specjalny. Czytam. Na wniosek Przemyskiego Stowarzyszenia Przyjaciół Dobrego Wojaka Szwejka. Rozkazem numer CK przez łamane przez 1 łamane Twierdza Przemyśl przez 2023 za wiekopomne zasługi w krzewieniu idei szwejkowskiej na polu walki z głupotą mianujemy Zbigniewa Różyckiego cesarsko-królewskim feldmarszałkiem na terenie Galicji i Lodomerii.
Panie generale, proszę uklęknąć.
Pan klęka.
O, nie wiem, czy dam radę.
Wasza cesarska.
No.
Generale Zbigniewie Różycki, nadaję wam niniejszym tytuł feldmarszałka.
Zetnij głowę przy Poszło.
Panie feldmarszałku, oto znamiona twojego stopnia.
O ludzie.
Gratulacje.
Gratulacje, panie feldmarszałku. Jutro widzę przypięte.
Ty też musisz sobie zaraz się problem.
Pierwsze oświadczenie. Pieniędzy nie mam. <laughs> Pieniędzy nie mam, bo mnie dam.
Tu wręczam, tak to wygląda.
O. Niech się z nami napije. Dobrze.
I jeszcze mamy laudację, której autorką jest nasza Marysia Rzemełko. O, tam stoi z tyłu. Powiedziała, że ona się wstydzi, nie? Czy ma tremę? Tremę ma. Żebym ja przeczytała, więc czytam.
Co to jest?
Miłościwie panujący.
0-0.
Miłościwie panujący Zbigniew, znany wszem Różycki, raz celowo, raz niechcący, nieposłusznym daje psztyczki. Wszak on naszym feldmarszałkiem, mianowanym zgodnym chórem, dźwiga bagaż wielkich zasług, imię Szwejków ciągnąc w górę. Każdy ciura i pierdoła z jego nauk niechaj czerpie, że ja pójdę i ja zrobię, szybko, dobrze oraz chętnie. Gdy dowodzi feldmarszałek w twierdzy błogo i bezpiecznie, Przemyślowi niesie chwałę, niechaj nam panuje wiecznie.
Jeszcze ja jako przewodniczący Ogólnopolskiego Forum Szwejkowego i też feldmarszałek Stanisław Szufel mianowany 2 lata temu, gratuluję feldmarszałkowi, że będziemy razem działać ku dobru towarzystwa naszego. Wszystkiego najlepszego.
Coś bym powiedział, ale wzruszenie złapało mnie za gardło. Cofnijmy się o krok do tyłu.
Panie Zbyszku, feldmarszałku, to był zamach na demokratycznie wybrane władze, ponieważ mój podwładny jednocześnie właśnie mnie w hierarchii przerósł, zostając feldmarszałkiem.
Panie prezydencie,
<laughs> Także jego wysokości uniżony <laughs> sługa Zbyszku, od nas takie, że 25 lat już jesteście.
trzeba zapracować. Trzeba zapracować. Co tam macie, panie prezydencie? Pokaż. Super. O, jest telewizja, duże brawa.
To jest taka tabliczka, którą sobie tam powiesicie.
Jasne.
Grawerton. Z okazji tego 25-lecia, 26. manewry szwejkowskie, tu jak zawsze się nic nie zgadza.
Nie ma prawa się zgodzić.
<laughs> Także niech nikt nie szuka w tym logiki, tylko się dobrze bawi.
Nie ma prawa.
Feldmarszałku kochany, dziękuję bardzo.
Jeszcze raz.
Wszystkiego dobrego.
Tylko jeszcze rok to jest mój szef. <laughs> Ale skoro już tutaj jest.
Tylko jeszcze rok. Bo kadencja się kończy.
Nie, już.
Moja. Ale jest feldmarszałek.
Nie. Zaraz, zaraz, panie prezydencie, to nie będziemy się licytować, ja po prostu muszę iść na emeryturę. <laughs> Ale jeżeli już tutaj jesteś, pamiętamy, że w 2001 już dostałeś medal, nie było gdzie przypiąć.
Nie było.
Cesarz przypnie w tej chwili.
Panie prezydencie,
Teraz mi piersi urosły, jest pierś do przypięcia.
Tak jest.
zaszczyt ogromny wręczyć panu to odznaczenie za zasługi dla naszego ruchu.
Medal obrońcy twierdzy Przemyśl można zdobywać spokojnie.
O, już, moment.
Tak, tylko muszę najpierw przypiąć, na plecach mi nie przypnął.
Tak jest.
Telewizja się upomina.
Telewizja się upomina.
Gratuluję.
Tutaj jest certyfikat, oczywiście tu jest napisane, że jest wicepierdołą. Oczywiście wiadomo, ale awansuje.
To już zostało mi przyznane, dokładnie.
Panie prezydencie, i tak jakby panu się tego coś zaszło w gardle, to można zawsze coś tego <clears throat> dziabnąć sobie, w sensie, że można, tak?
Pięknie dziękuję.
Okej.
Gratuluję jeszcze raz.
Ja będę tak szybciej uciekał, bo to jeszcze obowiązki, ale dzięki śliczne.
Dziękujemy. Jasne.
100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam.
Okej. Słuchajcie, oczywiście dziękujemy prezydentowi. Wiemy, że on musi teraz sprzątać sam, potem gdzieś popłynąć.
Nie, muszę w kapsułę czasu pod most wmurować.
Musisz iść pod most. Wybaczamy.
Spróbuję tam kufel, albo nie, rozkaz może tam umieszczę w kapsule czasu.
Znaczy, oczywiście prezydent zawsze zapraszamy szefa na godzinę 18 na hotel pod Gromadą, żeby był z nami, ale wybaczamy mu, jak nas opuści, po prostu jest cały czas duchem, ciałem.
Duchem zawsze.
Szefie, dzięki.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. Prosimy Wacława Skralów, Wacek Skralów, gdzie jest Wacław Skralów? Proszę bardzo. Wacek, to dla ciebie.
O. Je.
Wacek znowu otworzył to gówienko. Tak, otworzyłeś?
Ano, ano.
Ano. Wacek jest super gość.
Bardzo milo vás tady potkat. Jsme moc rádi, že tady můžeme být s vámi a vyslovím takový přání, aby dobří vojáci se potkávali pouze na takovýchto setkáních a ne ve válečných zákopech.
Wacek, dużo brawo.
No a v Čechách máme takový výraz, když někomu nedáme skoro nic, tak že mu vlastně dáme hovno.
<laughs> Po polsku gówno.
A po polsku gówno. A proto my zde tež volaké hovno panu Prezešovi.
Faktycznie gówno. O. No nie, tego nie będziemy teraz otwierać. Strasznie śmierdzi.
Strašně.
Pokaż, pokaż.
Pokaż, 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 pokaż. Dobrze, już pokazujemy. Wacek, co tam wymyśliłeś? Nie wyskoczy nic? O, ale ładne gówno. <laughs> Dobre, dobre.
Mucha jest. Wczorajsze.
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 Już trochę twarde.
No trochę stwardniało.
To dla ścieżki, dla ścieżki.
Drodzy kochani, to jak wszyscy razem stoimy, stoimy dla jednego celu. Dla naszego mistrza Jarosława Haszka i jego fikcyjnej, ale jakże uroczej i pełnej życia i filozofii postaci Józefa Szwejka. Te dwie postaci łączą nas w czym? W miłości, radości, przyjaźni i zabawie. W trudnych czasach możemy mówić o pokoju, ale my go czynimy. My go czynimy dobrym przykładem. Tym, co my robimy, co dajemy ludziom. Dajemy nutkę radości i nadziei. Kielce czynią to lat 15. W tym roku już 16. Ale Przemyśl czyni to 25 lat.
Duże brawa!
Moi drodzy, 25 lat to ćwierć wieku. 25 lat to jedno pokolenie. 25 lat to służba społeczeństwu Przemyśla i Polski, Przemyskiego Stowarzyszenia Przyjaciół Dobrego Wojaka Szwejka. Na tę okoliczność specjalny rewersał gratulacyjny przygotował Regiment Kielecki Stowarzyszenia Miłośników Szwejka i Sztuk Wszelakich z Gór Świętokrzyskich, aby tu dawał ten znak naszej przyjaźni, naszej radości, naszej wzajemnej miłości i tego, że spotykać się będziemy zawsze, dopóki takie idee, które głosił Józef Szwejk, będą trwać. A one są piękne, tylko trzeba je rozumieć sercem. Zbigniewie, na pamiątkę.
Obecny. Super.
Z najlepszymi życzeniami.
Józiu, ładnie ty, <laughs> Taka figura Szwejka na promenadzie w Kielcach została odsłonięta. Byliśmy osobiście, byliśmy wszyscy. Józek, dzięki Ci za to, bo to jest ważna sprawa.
Regiment Cieszyński, który pojawił się tutaj pierwszy raz w 2005 roku, dzisiaj uzyskał pełnoletność. Bo jesteśmy po raz 18 u was.
Brawo! Dobre. O proszę. Można? Można.
Można. Można. Zaczęliśmy od trzech osób. Mój brat Krzysiu Gabzdyl.
Oj, tam zaraz rodziny nie wymieniaj całej.
Teraz już jest, teraz już nas jest trochę więcej. No i tak się porobiło, że dwa razy zrobiliśmy manewry w Cieszynie, a w tym roku jeszcze zapraszamy na pociąg winny do Na Morawie, do Wlatic, ale o tym powiem o 17. Dziękuję bardzo.
Bardzo ważna sprawa, słuchajcie, kolejne jesienne manewry 6, 7, 8 października.
Października.
Znowu pojedziemy do niego. <laughs> Jego tam nigdy nie ma, ale on tam będzie znowu.